Jaki piękny jest świat, trzeba pokochać folklor, dużo uroku ma. Jak szybko mijają chwile, jak szybko przemija czas. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Jeśli ktoś nie chce wierzyć, niech się przekonać da, że z piosenką na ustach wdzięk i urodę się ma. Jak szybko mijają chwile, jak szybko przemija czas. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Więc dziś mocniejszym głosem śpiewajmy wszyscy wraz. Wiwat zespół ludowy, z nim szybciej upływa czas. Jak szybko mijają chwile, jak szybko przemija czas. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Piosenka odejmie starość, nawet odejmie nam lat. Za borem, za lasem, tam słoneczko wschodzi. Nauczył się młody ułan do dziewczyny chodzić. Nauczył się młody ułan do dziewczyny chodzić.
Mówiła mi mama, nie kochaj ułana, bo ułan pomaszeruje, ty zostaniesz sama. Bo ułan pomaszeruje, ty zostaniesz sama. Ułan się tak wije, jak jedwabna struna, czyli w prawo, czyli w lewo, wszędzie jego żona. Czyli w prawo, czyli w lewo, wszędzie jego żona. Nie uszło tak więcej, jak 9 miesięcy. Już ci młode ułaneczko w białych poduszeczkach. Już ci młode ułaneczko w białych poduszeczkach. Ach, moja mamusiu, naucz mnie powijać, jak dorośnie młody ułan, może nam się przyda. Jak dorośnie młody ułan, może nam się przyda. Puka Jasiu w okieneczko, puka Jasiu w drzwi. Puka Jasiu w okieneczko, puka Jasiu w drzwi. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi. La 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 la. La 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 la. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi. Moja miła najmilejsza, proszę otwórz mi.
Moja miła, nie bądź taka, mam coś dla ciebie. Moja miła, nie bądź taka, mam coś dla ciebie. Piękny, śliczny pierścioneczek, ożenimy się. Piękny, śliczny pierścioneczek, ożenimy się.